Zawsze. Natomiast, y, moi kochani, to nie jest tak, że ja jestem wielką admiratorką muzyki poważnej. Nigdy nie byłam. Oczywiście zachwycałam się etiudą rewolucyjną Chopina, czy też kiedyś ym, na przykład oczywiście Bolero Ravela jako dziecko mnie tak bardzo zachwyciło. Kiedy to dzieci generalnie nie są za bardzo zainteresowane muzyką poważną. Yy, więc były takie, mm, takie utwory, czy nie wiem, Cztery pory roku Vivaldiego, które zawsze działały na mnie tak niesamowicie ekscytująco, że to czułam, że to jest coś wspaniałego. Natomiast ja jestem rockową osobą, w, se- w sensie kobietą, która przez większość życia słuchała poezji śpiewanej, e, Stare Dobre Małżeństwo, Stachura, no różne, różne też polskie zespoły, Maciej Zembaty, uwielbiam Cohena, ale generalnie zawsze jednak <laughs> najbardziej ekscytowała mnie muzyka rockowa. I powiem Wam, że mm, troszeczkę poczułam się zawstydzona, kiedy zaczęłam oglądać te programy dotyczące konkursu Chopinowskiego, bo były one tak ciekawe, różne programy na YouTubie oczywiście. Y, tam było tak ciekawie opowiadane o tym, y, że naprawdę wystarczy jedna osoba, czasami w naszym życiu, żeby nas czymś bardzo zaciekawić, żeby nas wciągnąć w jakiś niesamowity świat. I tak też było w tym przypadku, że ja poczułam się w sumie, będąc jeszcze tutaj na obczyźnie, gdzie tęsknię bardzo za Polską, poczułam się troszeczkę zawstydzona sama sobą, że jednak w Polsce jest ten najsłynniejszy konkurs. Najbardziej prestiżowa impreza chopinowska świata jest w Polsce, w Warszawie. I troszeczkę poczułam się zawstydzona, że ja się tym nie interesuję za bardzo. Nadrobiłam, myślę, dość szybko. Nadrobiłam te lata ignorancji. Moi drodzy, bierzcie się za robotę, wymyślcie coś podobnego. Okej, René Lacoste i ten jego krokodylek. Nie wiem, czy widać, bo ta książka jest tak duża i ciężka. I tutaj jeszcze pokażę Wam La Croix. Jest